Hokka-hey sie widziało Janusz Pijanka z kamiennego wigwamu nadaje znowu. Proszę Państwa, myśląc cały czas o tej mojej Nikusi, o tej mojej córeczce, o tym moim szczęściu, o tej mojej małej, wielkiej radości, która się okazała ogromnym smutkiem. Cały czas o tym myślę w związku z sytuacją, jaka jest w tej chwili na, na granicy z Ukrainą, z Ros- Rosja z Ukrainą. No i co, proszę Państwa, biorę i robię kawkę. Kawkę może sobie zrobię. Kawę sobie zrobię. Nie wiem, teraz sobie zrobimy może minkę dla odmiany z mlekiem. I co wam chciałem powiedzieć? Chciałem wam powiedzieć jeszcze może o czymś innym. O tym, co robią hejterzy, do czego się dopuszczają ci wielkie cwaniaki. Te wielkie cwaniaki, proszę Państwa, z yy, cwaniaczki, yy, którzy, których wspiera, wspiera YouTube, wspiera Google, bo nie, ich nie likwidują, chociaż, proszę Państwa, kłamstwa, kłamstwa sieją i oszczerstwa i zwalczają takich ludzi jak ja. Proszę Państwa, nie dbając o to i o to i w ogóle wykorzystują ludzi uczciwych, bo to jest, proszę Państwa, oszołomstwo. Wiecie, że miałem dobrą oglądalność kanału, które mi zlikwidowali właśnie przez takich głupich hejterów, gdzie informowałem o moim stanie psychicznym, że i ja wam coś powiem, dzięki temu, że, że istniał YouTube, Google, że mogłem się z wami dzielić, ja, którego odtrąciła rodzina, dlatego że głupie kobiety, matki moich dzieci, doprowadziły do tego, żeby dzieci ze mną nie miały kontaktów, żeby mnie, proszę Państwa, ignorowały, nie lubiły, nie wiem jak tam jest, nie muszą mnie kochać, ważne, że ja ich kocham. Ja, proszę Państwa, mowy nienawiści nie siałem, yy, to oni, proszę Państwa, sieją wiele rzeczy nieprawdziwych, znaczy wiele, większość tak. Yy, po prostu pozbawili mnie, mnie jako dziennikarz, reporter, bo czuję się reporterem, dziennikarzem, tak samo jak i na, na Donbasie byłem, bo i byłem i gdzie mógłbym udowodnić nawet, że jestem dziennikarzem, zwłaszcza, że jadąc do takich krajów jak na przykład jak Nikaragua czy inne, możesz udowodnić na lotnisku, że jesteś youtuberem jako dziennikarzem i ci cię wpuszczą, bo ja nie mam legitymacji, że jestem dziennikarzem, ja to robię bezpłatnie, radzę sobie jak tylko mogę, a oni zwalczają. Słuchajcie, ja doszedłem do wniosku, że YouTube i Google są, są, w, są w porozumieniu, czyli wspólnie i w porozumieniu biorą, zwalczają takich jak ja i, proszę Państwa, i szerzą oni mowę nienawiści, oni podżegają ludzi, którzy, proszę Państwa, mogą z tego powodu samobójstwo popełnić. Nie, bo nie wiedzą, jaki jest stan danej, danej osoby. Ja, proszę Państwa, jak Lepper, mam silną psychikę, bo nie wierzę w to, że Lepper, Lepper popełnił samobójstwo. Osobiście go znałem, nieraz się z nim witałem, byłem w sądach, udało mi się nawet manifestacyjne yy, plakaty na, na miejscu zrobić w ubikacji, na kartonie. Wystarczyło mieć plamastra, karton się znalazło w budynku sądu, bo nie pozwolili wejść żadny, żadnym tym, bo nie pozwolili wejść, proszę Państwa, żadnym, żadnym afiszem. I ja wam powiem, i takich ludzi się zwalcza, nie wchodzą do, są słabymi psychologami. Ja wyczułem i właśnie słuchajcie, co wam powiem. Trzeba zwalczać ich wszystkich do, y, i właśnie trzeba donosić na, na ten, na nawet nie tylko, proszę Państwa, na, do YouTube, że to ci hakerzy mowy nienawiści szerzą. Nie, oni są podżegaczami. Ja to tak odbieram. Ja jako youtuber, któremu zniszczono jedenaście lat pracy, oni podżegają ludzi do, żeby popełnili samobójstwo, żeby go ich zniszczyć, zdyskryminować, ośmieszyć swoimi kłamstwami. Kłamstwa głosząc i w ogóle dokuczając, ubliżając, oczerniając. Wiecie, co ja przeżyłem przez osiem lat fałszywie oczerniony, oskarżony o, proszę Państwa, o pedofilię? Wiecie, co to znaczy dla artysty wrażliwego, romantyka takiego jak ja? Ja udowodniłem swoim życiem, postawą, pomagając prawdzie, bo prawda się sama nie obroni, jak mówią, że musicie jej pomóc, że można z nim wygrać, z tym całym systemem zła, które opanowało i wciąż panuje. Także słuchajcie, jakaś Gienia Paris, jakiś generał Haller, nie wiem czy Rysiek jeszcze, mam trochę wątpliwości, yy, Chrzanowski, kto tam jeszcze pisze, się uaktywnia ostatnio. Ci, którzy mnie, proszę Państwa, znowu zaczęli hajtować, zgłaszają, już mi piszą, że mi zakryją kanał, że, że ja z fałszywego konta. Ja nie z fałszywego konta nie nadaję. Ktoś mi udostępnił. To może być każdy z Was. Przez telefon mi dzwonili, chcieli podać, podać dane na namiary. Nie jedna osoba już, już mi zaproponowała. I ja dzięki temu potrafię jeszcze coś zrobić, na nowo wziąć, mimo że tamten kanał się odwołuje, to odwołanie nic nie da. A gdybym nie wytrzymał tego, przecież mogło już mnie nie być wśród żywych. Głos Ameryki by pojechał, wy nie wiecie, co bym tutaj zrobił. Dziękuję tym, którzy mnie wspomagają. Przed chwilą odpisywałem długie komentarze mądrym ludziom, że dziękują mi za to, że jestem. Ja też wam dziękuję za to, że jesteście. Wiecie, jak mnie ośmieszyli przed całym Sieradzem, powiatem sieradzkim, województwem, a nawet Polską? I ja, ojciec kochający to dziecko, potrafiłem wygrać. Ja dzisiaj bym pojechał, dzisiaj bym pojechał w nocy, jutro. Dojechałbym do Sum, żeby to dziecko odzyskać. Nawet matkę bym przywiózł, nawet kochankę jak ma, niechby tu zamieszkali, ja ich bym nie utrzymywał, ale dziecko tak. <clears throat> Żeby dziecko miało ojca. Bo ja już z Olgą nie będę, to już jest niemożliwe.
Ale dla dziecka zrobiłbym wszystko. Skrzywiona psychicznie, tak jak niejedno dziecko z małżeństwa. Ja, który dzielny tata reprezentowałem, jeździłem z nimi na manifestacje, nawet w dniu, w którym prawomocnie wygrałem, wygrałem wyrok o, o fikcyjną pedofilię za zarzuty. Ja, który, proszę Państwa, do dzisiaj nie mam partnerki, ósmy rok, proszę Państwa, bez seksu, bez masturbacji żyję, a mnie chcieli zrobić pedofilem na tym dziecku i ja to przeżyłem i mam jeszcze odwagę z tym walczyć. A oni tacy hejterzy psychikę biorą i niszczą. Wiecie, ja dzisiaj jestem jak ta kartka papieru, którą można tylko podpalić i zniszczyć. A ja mam siłę jeszcze wam nadawać, o tym mówić. Moje dziecko znajduje się w kraju zagrożenia. Przed chwilą słyszałem, że o drugiej w nocy mogą zaatakować Rosjanie. Jaka prawda, nie wiem. Myślę, że Putin nie da się wciągnąć w wojnę, bo to jest manipulacja Zachodu i w ogóle masonerstwa, nie wiem kogo tam, jak to nazwać. Putin nie da się wciągnąć w tą wojnę. Przecież Rosja jest jedynym krajem y, słowiańskim, czyli albo mają tylko słowiański język, który jeszcze potrafi się ten zgniłemu Zachodowi przeciwstawić, a teraz wszyscy tak na nich gna, na, naganiają. Chociaż nie popieram ich polityki, bo wiadomo, mordują, oligarchie, to wszystko to jest niemożliwe, żeby w krajach, w kraju, gdzie pracowali, zarabiali mniej jak my tutaj w Polsce, żeby gwałtownie takie biznesy po, porosły. Ja, proszę Państwa, milion dolarów miałem, pracowałem na to całe swoje życie i miałem tyle mając trzydzieści pięć lat, a dzisiaj mam prawie sześćdziesiąt trzy. I kobieta to zniszczyła, moja żona, ex-żona Beata. Bo wy myślicie, że moje, moja, moja psychika to jest ta jak tutaj ta łyżka z metalu, z żelaza albo z betonu, tak jak tutaj te płytki czy coś. A ja jestem jak kartka papieru, ale jeszcze mam siłę z, z tym walczyć oszołomstwem. Muszę uważać na każde słowo, które teraz opowiadam, żeby mi kanału nie, zli-, nie zlikwidowano. O ilu jest takich, którzy zamkną... O, ja w ogóle teraz myślę, odsunąć się, więcej nie nadawać. Przez tych kilku oszołomów, przez Gienię Paryż, przez generała Hallera, przez jeszcze jakichś tam innych. Motry Samp, czy któryś inni jeszcze, nie pamiętam, który tam. Nic Feller, który się teraz tak uaktywnił. A on mnie podżega, proszę Państwa, on mnie podżega, to może się zgłosić do samobójstwa. Bo ja tak to odczuwam. Chce mnie zlikwidować przy starcie. Ja mam dopiero trzydzieści jeden filmów chyba, to będzie trzydziesty drugi film, który teraz kręcę.
Od razu oszołomstwo. No to jak? Jak mi państwo zabrało zasiłek? We Francji nie mam nic, w Polsce nie mam nic. A ja żyję! Wbrew w ogóle logice, ja żyję. Ja nie zarobiłem ani złotówki. Weźcie ostatni miesiąc. Nawet na ostatnim miesiącu, na tygodniu, na dwóch. Jakieś tam pieniążki na coś muszę wydać. I mnie się tylko bierze, że ja jestem jakimś dziadem czy jakimś kim. Macie, macie kloszarda przed sobą, zobaczcie. Macie śmierdzącego przed sobą kloszarda, który co, wody nie ma? Zobaczcie. W ile w, w tym koszuli chodzę, śpię? Miesiąc, dwa, trzy? Używam ją od kilku miesięcy. Założyłem ją dzisiaj. Ostatnio miałem, nie wiem, tydzień, dwa tygodnie temu. Nie wiem, czy w Musce jak byłem, czy gdzieś tam. Widzicie? Bo się patrzy nawet, jak ja się ubieram. Czy czym się odżywiam. Wodę mam z kranu. Proszę Państwa. Mleko mam kupione. Polskie. Kawę mam kupioną we... Nie, też kupiona w Polsce. Bo likorę miałem z Francji. No cukier jedynie, który tu przed chwilą wrzucałem do, do tego. To mam z francuskiego socjalu. Niszczy się takich ludzi? Indianistę, którego Polski Ruch Przyjaciół Indian zwalcza? Oszołomy, kurde, ranoresy i inni? Słuchajcie, a kto jest prezesem Polskiego Ruchu Przyjaciół Indian? Popatrzcie sobie na to. I oni decydować będą o mnie, że ja jestem nieprzyjacielem Indian? Oni będą mi dyktować, jak ja mam sześćdziesiąt trzy lata, prawie będą mnie, co ja mam robić i będą zwalczać, jak zwalczali i ośmieszali yy, Sata Okha, Stanisława Supłatowicza. Wiadomo, że skłamał, mógł się przyznać, tak jak, jak Lepper. Ja w ogóle chciałem, jak, jak Bolek, chciałem, chciałem nawet do niego dotrzeć, chciałem nawet filmik zrobić, żeby powiedział prawdę i po jego śmierci bym ujawnił. Ja bym był w posiadaniu, a teraz nawet o Sacie Oku zlikwidowano prawdopodobnie film, bo był na tym kanale. Zaraz to sprawdzę. Także nie poddałem się, dziękuję za słowa wsparcia. I słuchajcie, ja nie będę ich tam blokował. Wy ich blokujcie, wy ich zgłaszajcie, bo to są podżegacze do samobójstwa. Oni nie wiedzą psychikę, jaką człowiek ma i co, co w danym osobie my, w danym momencie myśli. Mnie się bierze, że Tuba mówiła, filmy blokuje, jedenaście lat pracy. Dorobek Ameryki, nie Ameryki, osiemdziesiąt siedem z państw zwiedziłem, wiecie o tym. A oni potrafią jednym ciśnięciem wziąć i się odwołać. Z kim się odwoływać? Z robotem? Czy ja pojadę do Warszawy, będę udowodnię to. Bo oni mnie podżegają, proszę Państwa, YouTube, Google, proszę Państwa. Oni właśnie biorą, najpierw pod puchę dawają, brawo, rośnie ci oglądalność, bo miałem po dziesięć tysięcy odsłon. A dzisiaj ludzie mnie nie mogą znaleźć. O dziesięć tysięcy ludzi dziennie mnie oglądało. Ja nie zarabiam na tym, tak samo jak i na tym. To była moja pasja, moje życie.
W obecnym świecie, gdzie wśród ludzi, proszę Państwa, człowieka nie znajdziesz, wśród tłumu nie ma ani jednego człowieka. Chociaż są ludzie, bo na manifestacji spotkałem ja, Jakuba, pozdrawiam, anarchistę z Łodzi. Jak on się nazywa? Mistrza chyba. Są wspaniali ludzie jeszcze. I takich się zwalcza na, na początku. Nic kończy, bo może już piętnaście minut minęło. Polska walcząca, także idę na wojnę, proszę Państwa, z YouTube'em, z, z Facebookiem i, i, i z oszołomami, hejterami. Hokka-hey. Nikusia, i nie wiem jak co zrobić, żeby Ciebie odzyskać z Ukrainy. Hokka-hey.